Dobra, nagrywa się, no to dzień dobry, witam wszystkich, którzy to oglądają. Zanim wyłączycie to wideo, proszę zostawcie subskrypcję, łapkę w górę i napiszcie w komentarzu, co mógłbym zmienić w swoich filmach. A teraz do rzeczy. Jak widzicie, za sobą mam fotel od Diablo, wczoraj mi przyszedł i sobie siedzę na nim wygodnie. Fajny fotelik. Ale nie o foteliku to przyszliście pewnie gadać, tylko o tym, dlaczego nie było filmów tyle. Filmów nie było tyle, będę szczery, nie chciało mi się nagrywać, nie miałem pomysłu. Ale teraz mam nowy pomysł. I właśnie już za niedługo powinien wlecieć film. Zapytasz, jaki film? No film oczywiście taki, w którym będzie weź broń tylko z kryjówki mroku lub duchów. I ty myślisz, no pewnie, łatwizna. Ale nie taka łatwizna, bo z tej ID nie będzie można otworzyć. I tu już jest ciężej. Co ty powiesz na to? Myślisz, że takie proste, że takie pyk, już wszystko się zrobi, a tu nie, tu komplikacje wyszły. A więc ja się z wami żegnam. Zostawcie subskrypcję, łapkę w górę i w komentarzu pamiętajcie, każdy pisze komentarz, co mógłbym zmienić w swoich filmach. A teraz już się z wami żegnam, nie przedłużam i cześć. Przepraszam, że przedłużam ten film, ale zapomniałem wspomnieć o tym, że oczywiście, proszę bardzo, bo wspominałem już to dużo razy, ale jeżeli chcecie nie przegapić filmów, to jak macie subskrypcję, kliknijcie dzwoneczek i wtedy będziecie na bieżąco. A filmy będą się pojawiać od dziś regularnie, co tydzień będzie minimum jeden odcinek. Więc ja się już z wami żegnam, trzymajcie się i cześć!